Kolejne w województwie świętokrzyskim Centrum Kształcenia na Odległość zostało otwarte w Świniarach, w filii Gminnego Ośrodka Kultury w Łoniowie. Centrum zapewnia możliwość kształcenia on-line w celu zdobycia lub uzupełnienia wiedzy i podniesienia kwalifikacji.
To jest projekt finansowany z Unii Europejskiej, ale też i z budżetu państwa. Ma on służyć przede wszystkim mieszkańcom wsi i on jest stworzony na wsi i w gminach miejsko-wiejskich. Projekt się nazywa Wioska Internetowa – Kształcenie na odległość. A więc sama nazwa już mówi, wioska internetowa, a więc projekt jest przeznaczony dla miejscowości położonych na wsi. Celem projektu jest przede wszystkim, żeby udostępnić mieszkańcom wsi właśnie takie dobrodziejstwo, jak jest internet, żeby ludzie mieli dostęp do internetu. Chcemy, żeby właśnie mieszkańcy naszych miejscowości korzystali z tego dobrodziejstwa, ale przede wszystkim młodzież, bo bardzo nam na tym zależy, żeby młodzi ludzie potrafili się właśnie, żeby znali tą technologię informatyczną.
Uroczystego otwarcia wioski internetowej dokonali wójt gminy Łoniów Szymon Kołacz oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Łoniowie Marek Bisztyga. W uroczystości uczestniczyli również starosta sandomierski, wicewójt Łoniowa, a także radni, przedstawiciele miejscowych instytucji, koordynatorzy regionalni projektu, mieszkańcy gminy oraz ksiądz proboszcz, który dokonał poświęcenia placówki.
Nasza wioska internetowa została wyposażona w wysokiej klasy sprzęt komputerowy. Mamy 11 stanowisk, w tym jest 10 stanowisk roboczych, jedno stanowisko dowodzące, plus rzutnik multimedialny, urządzenie wielofunkcyjne i aparat fotograficzny. Wioska internetowa czynna jest we wszystkie dni tygodnia, od poniedziałku do piątku od godziny 12 do 20, sobota i niedziela od godziny 14 do 17. Tak, aby wszyscy mogli z niej korzystać.
Centrum Kształcenia w Świniarach zostało wyposażone również w biblioteczkę multimedialną, w skład której wchodzą komputerowe programy edukacyjne, m.in. pakiet multimedialny encyklopedii PWN, zestaw słowników językowych i atlasy. Centrum umożliwia bezpłatny dostęp do stworzonej na potrzeby projektu platformy edukacyjnej. Cyklicznie będą się tutaj odbywać bezpłatne językowe szkolenia e-learningowe oraz kursy z zakresu obsługi komputera, sposobów poruszania się na rynku pracy, a także założenia i prowadzenia własnej działalności gospodarczej. W części artystycznej zobaczyliśmy krakowiaka w wykonaniu dzieci z miejscowej szkoły podstawowej. Wystąpili również Tobiasz Ciepliński, Marcin Przybyś, Paulina Mańkowska oraz zespół Wulkan, młodzi wykonawcy, którzy pierwsze kroki artystyczne stawiali w Gminnym Ośrodku Kultury w Łoniowie.
Z nimi fajnie jest.